Dzień dobry, witam Was serdecznie na feriach z GOK-iem.
Witam serdecznie dzieci, młodzież, osoby dorosłe, seniorów.
Będą to Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnych zajęciach plastyczno-rękodzielniczych z cyklu Ferie z GOK-iem pod tytułem Zimowe Rozmaitości. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do wykonania kolejnej pracy plastyczno-rękodzielniczej. Będą to pacynki na palec. Któż z nas nie lubi teatru, nie bawił się w teatr? Myślę, że będzie to fajna zabawa przy wykonaniu pacynek, ale też później można się nimi fajnie bawić, można odegrać teatr, można zaprosić rodzinę na teatr. Pacynki możemy wykonać różne, tak? Możemy je różnie wykończyć. Mogą być do bajki, którą lubicie, tak? Ja zainspirowałam się oczywiście po raz kolejny wzorami z internetu. Bardzo spodobały mi się pacynki, które są wykonane z filcu zwierzątka, ale ja swoje wykonałam do bajki, którą lubię, o królewnie, smoku, królewiczu i królu. Także dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać bardzo prostą pacynkę na paluszek. Wykonujemy najpierw sobie szablon, przygotowujemy i żeby pasowała nam na nasz palec, przykładamy do kartki paluszek, obrysowujemy z zapasem, tak żeby można było przeszyć go, tak? I wycinamy. Ja wykonałam właśnie sobie taki szablon do pacynki. Każda pacynka jest robiona na tym szablonie, czyli każda ma wewnątrz taki moduł. Pasuje on na palec, można umieścić, smok również ma taki moduł i można odgrywać przeróżne role. I teraz krok po kroku pokażę Wam, jak można wykonać taką podstawową pacynkę, którą później ozdobicie według własnego uznania. Czyli szykujemy sobie taki szablonik, do tego kółeczko, które będzie stanowiło nam buzię i zabierzamy się do pracy, jeżeli mamy wykonane te szablony. Na początek wycinamy sobie, no jeżeli to są postacie ludzkie, z cielistego filcu dwa takie elementy, które zszyjemy i będą one jakby tym kokonem, który naciągać będziemy na palec. Zszywamy tradycyjnie ściegiem fastrygowym. Używamy normalnych nici. Ja szyłam nitką podwójną, ponieważ jest mocniejsza. Wiadomo, że nam się nie rozpruje. Te nici są słabsze niż kordonek. Także lepiej szyć podwójną nitką. Nie za długą też, żeby nie był problem, żeby nam się nitka nie plątała. Tak? Na początku chowamy supełek pod spód do środka, żeby nie wyglądał nam nigdzie, żeby to była praca estetyczna też, tak? Przeszywamy ze dwa razy, żeby zablokować nitkę i ściegiem fastrygowym obszywamy dookoła ten kokonik tak zwany. Tak? W momencie, kiedy mamy już obszyty cały ten element, wygląda to tak. Czyli normalnie możemy sobie paluszek włożyć do środka, tak, i na tej bazie możemy sobie wykonać pacynkę, jaka nam się żywnie będzie podobać. Wyszyjemy, to będzie też postać ludzka, więc musimy najpierw wyszyć sobie buzię. Buzię wyszywamy kordonkiem i oczka to są krzyżyki, więc również supełek na końcu nitki i ze 2-3 razy w jednym kierunku przeszywamy i następnie na krzyż powstaje nam oczko. Buzię analogicznie wyszywamy, tylko już nie jest krzyżykiem, jest na wprost, czerwonym kordonkiem, też od spodu i kilka razy przeszywamy, żeby był ten ścieg widoczny. Blokujemy od tyłu później nitkę, żeby nam też się nie wysnuła w trakcie zabawy, żeby praca była trwała, więc wiadomo, że trzeba zakończyć tak, żeby nitka nie uciekła nam później, tak? Czyli kilkakrotnie też tutaj od tyłu mocujemy ją, blokujemy, o, w ten sposób i wówczas wiemy, że będziemy się mogli długo <clears throat> daną pracą bawić, tak? Czyli powstaje nam taka buźka, którą następnie przyszywamy tutaj do tej naszej bazy. Jeżeli będziemy mocować tutaj tą główkę do bazy, musimy pamiętać, żeby nie przeszyć obu warstw tutaj, tak? Czyli razem trzech w sumie, bo zależy nam na tym, żeby palec nam do środka wchodził, tak, do samego końca, żeby można było grać tą naszą pacynką. Ja już tutaj przygotowałam taką pacynkę z przyszytą główką. Tak jak widać, tutaj jest tylko w tym miejscu szycie, a to dlatego, że tu będziemy mocować włosy dla pacynki, tak? Tu jest ruchome na razie jeszcze, tak? O, w ten sposób to wygląda. Jak mamy zrobioną już tą pacynkę, taką podstawową bazę, buźkę plus tułów, przygotowujemy sobie włosy. Jak widzicie, moje pacynki mają różne kształty włosów, są i długie, i krótkie. Oczywiście z filcu ja używałam tego kółeczka. Na bazie tego kółeczka docinałam sobie włosy. I na przykład będę teraz robiła taką kuchareczkę, której chciałam zrobić żółte, czyli blond włosy, więc odrysowałam sobie najpierw fragment kółeczka, później wydłużyłam to tak i to już jest podstawa do tego typu włosów. Chciałam zrobić jej takie uczesanie na boki, więc wycięłam też całe kółko z filcu, pościnałam tylko brzegi i teraz będzie to taka grzyweczka dla tej mojej pacynki, czyli to jest przód włosów, a z tyłu będą te. I w momencie, kiedy mam to już wycięte, przystępujemy do przyszywania. Szyję już teraz najpierw po brzegu, przez wszystkie warstwy, tak żeby to przymocować te włosy, żeby nam nie uciekały. Zademonstruję Wam tutaj fragment przynajmniej, żebyście wiedzieli, jak to umocować. Postacie, możecie się, że tak powiem, posiłkować pomysłami na postacie z Waszych bajek, tak? Czyli to mogą być zwierzątka, mogą być to postacie ludzkie. Myślę, że to, co Wam wyobraźnia podsunie, jak ubrać Wasze pacynki, to też według tego, co macie w domu, czy jakieś wstążki, czy fajne kolorowe materiały, też można użyć. Staramy się oczywiście schować supeł, żeby nie był widoczny. Dbamy cały czas o estetykę pracy i to szycie, żeby było no, ładne przede wszystkim, tak, żeby i ta praca też, żeby Wam się nie rozpadła przy zabawie. Tak, mocno dociągamy też tak, żeby to się... Właściwie taką na początek robimy taką jakby czapeczkę, aczkolwiek później staramy się też doszyć, troszeczkę przymocować, żeby nie zgubić tych włosów. One mają się trzymać tej lalki, naszej aktorki przyszłej. Tak. I tutaj, żeby jeszcze te włosy się lepiej trzymały, ja przeszyję je tu z przodu.
Pamiętajcie cały czas, żeby nie przeszywać tego miejsca wkładania palca, tak, żeby nam tam pozostało to jednak dalej puste, żeby można było palec jak najgłębiej do środka włożyć. Tak, i mamy już tutaj przymocowane. O, przymocowało się. Mamy jeszcze długą nitkę, więc szkoda mi jej zakańczać, żeby na nowo nie wbijać. Przechodzę igłą pod spodem i drugą część mocujemy. I w ten sposób mocujemy też drugą część, także powstaje nam o taka laleczka. Tu mam proste wykończenie tych włosów, ale możemy też ładnie podocinać i one będą bardziej naturalne. One są ruchome też jeszcze tutaj, tak, bo to jest nieprzyszyte. I taka laleczka już jest bazą jakby do dalszej pracy. Wszystkie moje laleczki mają rumieńce. Możemy to zrobić wykorzystując kredki. Ja mam pastele takie już od dawien dawna, one już troszeczkę są wypracowane. I tutaj robimy taki mały rumieniec. Laleczka będzie wyglądać bardziej naturalnie. Mamy policzki. No wypadałoby teraz ubrać. Pomyślałam, że ta dziewczynka, czy tam panienka będzie kuchareczką, więc przygotowałam jej ubranko. Ubranko jest bardzo proste też, tak, czyli z zapasem docinamy tutaj filc, czyli bierzemy przynajmniej taki zapas, żeby było gdzie przeszyć na bokach, tak? I później możemy wyciąć podcięcie na szyję. O, proszę, tak jak widać tutaj. I druga część, więc laleczka będzie miała dookoła sukienkę już taką, tak? Ma to być kuchareczka, więc na wierzch jeszcze fartuszek. I teraz zobaczycie, jak to właśnie osobiście przyszyję. Jak wykonam do końca tą laleczkę. Można wymyślać różne postacie. Ja tutaj zrobiłam jeszcze smoka, ale możecie zrobić sobie i konia, i mogą być inne stwory, mogą być jakieś strachy. No po prostu takie, to co Wam wyobraźnia podsunie. To można umocować na tej bazie, tak jak pokazywałam, i uszyć sobie w filcu. Najpierw sobie wykonać szablon, tak żeby wycinany materiał nie był za mały, żeby starczył na obszycie tej bazy. No i tak, żeby było wygodnie później manipulować. Na początku przyszyję ten fartuszek.
bo będzie mi to dużo łatwiej wykonać teraz niż później, jak będę miała przyszytą sukienkę do laleczki. Można im jeszcze ewentualnie rączki doszywać. No mówię, to jak każdy z Was sobie to sobie wymyśli. Ja nie będę doszywać jej tutaj do końca. Można ewentualnie w tą kieszonkę też coś włożyć kuchareczce. Może mieć jakieś łyżki włożone, które wytniecie sobie później z tekturki. Myślę, że to już jest, że tak powiem, dowolność i Wasza pomysłowość. Myślę, że też nie ma granic i pojawią się Wasze fajne pomysły do tego. I teraz przyszyję, będę łączyć razem te części garderoby laleczki. Czyli zacznę tu od góry, tak żeby nie było widać tej bazy, żeby złączyć oba te materiały. Też oczywiście ściegiem fastrygowym, czyli to jest szybki ścieg. Staramy się dokładnie doszywać. Tak jak mówię, nie za długą nitkę sobie szykujcie, żeby się nie plątała Wam, żeby się nie męczyć. Lepiej jest zmienić nitkę kilka razy, ale żeby ten ścieg był staranny i żeby to ładnie wyglądało. Tak, żeby ta sukienka jej nie uciekała. Ja tutaj z tyłu, proszę zobaczcie, palec wkładam do środka, żeby nie przeszyć wszystkich tych warstw od razu, żebym mogła ten palec tam później też wkładać. O, też tym ściegiem hastrygowym przeszywam całość do tego brzegu. Jest to troszeczkę z mojego lenistwa, bo nie chce mi się nitki odcinać i zaczynać na nowo szycia z drugiego końca. Pewnie fachowa krawcowa by to zrobiła tak, żeby odcięła nitkę i by szyła od początku, ale ja w ten sposób też sobie w jakiś sposób już mocuję też, że mi ta sukienka nie będzie się zsuwała z tej laleczki. Można też oczywiście uszyć sukienki, które będą ściągane z lalek, także to już od Waszych pomysłów zależy. Proszę. I już jest uszyta kuchareczka, być może służka w jakiejś bajce, także jest to kolejna postać, która może zagrać w historiach, które będziecie odtwarzać. Proszę bardzo. O.
I tak wyglądają gotowe pacynki. Życzę Wam wielu fajnych pomysłów na postacie. Podzielcie się pod postem swoimi wytworami. Być może nagracie jakąś bajkę i też będziecie mogli ją umieścić pod postem. Zapraszam do zabawy. Życzę miłego popołudnia i owocnych prac. Dziękuję.